Cześć, witam Was na kanale Captain Chocolate Cake. Dzisiaj będę mówić o welonkach z jaskółczym ogonem, czyli o fantailach, które, jak zdążyłam się zorientować, są najbardziej popularnym gatunkiem w Polsce i często w sklepach są sprzedawane pod nazwą welon albo welonka. Jakie są? Jak się nimi opiekować? Zapraszam na film! Na początek kilka szybkich faktów. Średnia długość dorosłego fantaila to około piętnaście centymetrów, ale zdarzają się też osobniki o wiele dłuższe, nawet ponad trzydzieści centymetrów. Fantail może żyć w naszym akwarium nawet ponad piętnaście lat, jeśli zapewnimy mu właściwe warunki. Czy wiecie, że nawet w Księdze Rekordów Guinnessa jest fantail? Znalazła się tam rybka z Australii za swoją wyjątkową wielkość. Ważyła ona ponad dziewięćset gram i mierzyła ponad trzydzieści dwa centymetry. Jej właścicielem jest Paul Schaffer. Historia. Jeśli interesuje Was historia welonów, to oczywiście polecam swój filmik na górze. Tak naprawdę fantail to jest charakterystyczna nazwa ogona. Stąd też wiele sprzecznych informacji w internecie, które możecie znaleźć. Planuję zrobić o, odcinek o typach ogonów, ale też przyjęło się, że fantail to jest oddzielna rasa i, o, i właśnie o tej rasie będę mówić. Umownie fantailem nazywa się gatunek welona, który charakteryzuje się dość, dosyć krótkim, skompresowanym ciałem, nie za długim ogonem i brakiem wszelkich udziwnień typu teleskopowe oczy, kaptur czy też brak płetwy grzbietowej. Taka właśnie wersja fantaila pochodzi z Chin, a jego odpowiednikiem w Japonii jest ryukin, tylko ryukin ma oczywiście charakterystyczny garbek. Uważa się, że fantaile powstały w, podczas dynastii Ming około roku tysiąc czterysetnego i są jedną z najstarszych ras welonów. O, obok ryukinów są takimi dziadkami na drzewie genealogicznym welonów. Wygląd. Fantail to jest bardzo popularna rasa i praktycznie dostępna na całym świecie. Wprawdzie nie ma wielu udziwnień, ale ma te, także swój wzorzec, który przedstawia się następująco. Głębokość ciała, czyli ta wysokość, e, powinna być większa niż trzy piąte długości. Płetwa grzbietowa jako jedyna jest płetwą pojedynczą, reszta płetw oczywiście sparowana. Płetwa ogonowa z wyraźnym widelcem, czyli tym wcięciem, e, i wysoko utrzymywana przez rybę. Kształt ciała powinien być zaokrąglony, niezbyt wydłużony. Ciekawostka, minimalny kształt ciała na wystawie to pięć i pół centymetra. Na fantaile podczas takich wystaw też spogląda się od tyłu i jego ogon właśnie powinien mieć takie charakterystyczne stożkowe ułożenie. Jeśli chodzi o kolory, to najczęściej występują fantaile w kolorach metalicznych. Często są to oczywiście pomarańczowe, żółte, czerwone, białe oraz mieszanki tych kolorów. Inną odmianą są też fantaile calico, które oczywiście mają więcej tych łusek perłowych. Ich baza powinna być oczywiście niebieska, kolor powinien schodzić na płetwy i powinien mieć czarne plamki porozrzucane jak ziarenka sezamu.
W ocenie fantaila też bardzo zwraca się uwagę na to, jak bardzo jest intensywny kolor. Właśnie z tego powodu, że nie ma udziwnień, które by je bardzo charakteryzowały, to właśnie kolor jest też wyznacznikiem jakości takiej ryby. Oprócz oczywiście kształtu i zachowania. Opieka. Oczywiście zachęcam Was do obejrzenia swojego filmiku o opiece nad welonami, który się nazywa Grooming i jest dostępny wyżej. Jeśli chodzi o samego fantaila, to potrzebuje oczywiście osiemdziesiąt litrów dla pierwszego osobnika i czterdzieści dla każdego kolejnego. Również fantaile potrzebują bardzo wydajnej i dobrej filtracji. Świetnie będą się łączyć w akwarium z ryukinami, ale też można je spokojnie łączyć z innymi welonami. Fantaile są też bardzo wytrzymałe na warunki środowiskowe, stąd też wiele hodowców w Europie z powodzeniem hoduje je w oczkach wodnych przez cały rok. Z mojego doświadczenia i obserwacji wynika, że fantaile wykazują najwięcej problemów w pierwszych tygodniach od zakupu. Prawdopodobnie dzieje się tak na skutek stresu, na przykład związanego z przekładaniem od sklepu do sklepu między dostawcami, od szoku na nasze warunki w akwarium, próba czy tam niewłaściwej aklimatyzacji ryby i tak dalej. Ale w dobrym i zadbanym, już ustawionym akwarium fantaile będą się cieszyły raczej długim zdrowiem i mogą dożyć nawet piętnastu lat. Oczywiście, tak jak wszystkie welony są wszystkożerne, ale z powodu swojego skompresowanego kształtu ciała jednak najlepiej karmić je karmami tonącymi wysokiej jakości. Veiltail. Bardzo podobne do fantaili są też veiltaile, czyli z angielskiego veil to welon, a tail to ogon. I prawdopodobnie od veiltaili wzięła się nazwa nasze welonki. Chociaż właśnie fantail to z kolei jest tak, fan to jest taki ptaszek z, ptaszek z Azji czy Australii i tail, czyli ogon, a tak naprawdę fan to też, a, a ten ptaszek wydaje mi się wziął swoją nazwę z, ze swojego ogona, który jest w kształcie takiego wachlarza. O, więc tutaj mamy trochę pomieszanie etymologiczne. W każdym razie veiltaile są blisko spokrewnione oczywiście z fantailami, a wyróżnia je przede wszystkim tak na pierwszy rzut oka bardzo długi ogon, bez takiego znaczącego wycięcia oraz długie płetwy. Ich ciała też nierzadko są bardziej okrągłe i skompresowane, co w połączeniu właśnie z bardzo długimi płetwami może stwarzać problemy, na przykład z pływaniem. Zresztą za długie płetwy też mogą ciążyć rybie, może, mogą jej przeszkadzać i też bardzo łatwo je uszkodzić. Więc moim zdaniem veiltaile to już jest rasa raczej nie dla początkujących, tylko dla bardziej zaawansowanych akwarystów. Ogólnie uważa się, że veiltaile zapadają częściej na infekcje w porównaniu do swoich kuzynów fantaili i też są gorszymi pływakami. Przeciętnie veiltaile osiągają około osiemnastu centymetrów, ale zdarza się, że to z tej ogólnej długości osiemnastu centymetrów między siedem i pół a dziesięć centymetrów stanowi ich długi ogon.
Veiltaile można spotkać w kilku odmianach. Jest to odmiana chińska, angielska oraz amerykańska, znana jako Philadelphia Veiltail. I myślę, że o veiltailach można by nagrać jeszcze jeden odcinek, tylko o nich, bo historia tego, co, jak działo się w Ameryce z tymi veiltailami, jest bardzo ciekawa i może kiedyś rozwinę temat. Zachowanie. Zwykle serię o rasach welonów kończę swoimi osobistymi przemyśleniami, czy przedstawiam sylwetki swoich ryb i ich charaktery. Niestety nie mam veiltaila, ale za to poprosiłam pomo- o pomoc naszych członków grupy na Facebooku Welony, Welony i Złote Rybki i dostałam kilka fajnych opisów ich rybek. Będę cytować. Słuchajcie, pierwsza jest Goldie i jej właściciel opisuje ją tak. Sympatyczna jest, jest energiczna, szybko pływa, spokojna jest, bardzo przyjazna, czasami płochliwa. Jak otwieram pokrywę, to, to przypływa, bo wie, że jedzonko będzie. Następny jest Hope, czyli nadzieja. Jej właściciel o niej pisze tak. Urocza, spokojna, lubi zabawę, przykładowo bąbelkami od napowietrzacza, wchodzi na bąbelki, unosi ją i spada, i tak cały czas, albo łapie bąbelki pyszczkiem. Widać u niej ciekawość płynącą z obserwacji zwierząt w akwarium obok. Akwarium mam blisko siebie i zwierzęta widzą siebie, przez co Hope chce tam się dostać, haha. Rozpoznaje mnie, kiedy mnie widzi, podpływa do przedniej szyby, lubi przesypywać piasek z jednej strony do drugiej, robiąc małe dołeczki. Raz pływa spokojnie, raz energicznie, a raz zajmuje się sobą. Zauważyłem także, że posiada swoje ulubione jedzenie, jak ochotka, brokuł, a za marchewką nie przepada. Widzę u niej większe oznaki inteligencji. Podsumowując, jest naprawdę kochaną welonką, słodką i dość inteligentną dla mnie, co mi imponuje, a obserwacja jej zachowań to sama przyjemność. Następna, tutaj mamy jednego białego fantaila i właścicielka mówi: jedną z rzeczy, która wydaje mi się, że się wyróżnia, to jest bardzo spokojny. O, a teraz y, Fanta. Fanta jest y, super. Właścicielka Fanty pisze tak. Piękna i urocza, uwielbiamy ją, ale jest podła. Ruchliwa, ciekawska, lubi przestrzeń, odpoczywa w kokosku, ale agresywnie zabierała jedzenia kryśnikowi, już go nie ma, i znęcała się nad ślimakiem. Ciągle podgryzała. Do tego stopnia, że w ogóle nie wychodził z muszli, z muszli i musiałam odseparować. Teraz też próbuję go dopaść przez szybę, ale on zdecydowanie od niej odżył bez niej. Także jak widzicie, ile welonek, tyle opinii o nich. I to jest bardzo fajne i właśnie lubię czytać takie historie, bo widzę, że po pierwsze mają piękne imiona, a to już nadaje im taką rangę trochę jakby bliżej członka rodziny. Po drugie, obserwacje i wyciąganie wniosków naprawdę są super, bo jak widzicie, można wyciągać przeróżne wnioski z obserwacji swoich ryb. I jeśli macie fantaile, to proszę piszcie w komentarzach, jakie są, jak mają na imię. To tyle na dzisiaj. Jak zwykle zapraszam Was na kolejny odcinek.